Witam Was, <clears throat> witam Was, kochani, serdecznie w Tarocie Codziennym. Witam Was na moim kanale Kasia Tarot. Dzisiaj jest wtorek, siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Zaczniemy od kart Lenormand i zobaczymy również, co tarot nam chce dzisiaj powiedzieć na dzisiaj, co nas może dzisiaj spotkać. Także dajcie mi znać wieczorem, czy cokolwiek, czy cokolwiek z Wami rezonuje. Wiem, że nie lubicie tego słowa, no ale trudno. Czy cokolwiek się z Wami zgadza? O tak, jeżeli nie lubicie słowa rezonować, to czy cokolwiek się z Wami zgadza? Dobra, karta dnia z Lenormanda. Lilie, spokojnie, pięknie, pięknie, piękny dzień, kochani. Spokojny, piękny dzień. Niektórzy z Was mogą mieć wizytę albo wizytować babcię, dziadka, ciocię, jakąś starszą osobę, albo ktoś może pracować w domu starców, albo opiekować się ludźmi. Taka fajna, miła, przyjemna, spokojna energia na dzisiaj, Lilie. To jest piękna karta. No ale dobra, zobaczmy, czy, czy, czy tarot będzie współdziałał tutaj, co nam tarot chce powiedzieć. Słuchajcie, dzisiaj musi być pięknie. Zaczyna się pięknie, mamy cztery buławy. Wyrzućcie wszystkie. O, ho, ho, ho. Słuchajcie, dzisiaj musi być pięknie. Do tego mamy piękne słońce. O, wieża, dobra, coś tutaj się może rozwalić. Może komuś samochód nie zadziałać. Mamy świat. Słuchajcie, same wielkie, większość wielkie arkana, przepiękna. Uuu, ja z pucharów. Słuchajcie, zapiszcie sobie, jeżeli prowadzicie sobie jakiś notes, <laughs> jakiś żurnal, jakiś pamiętnik, to zapiszcie sobie może tą datę, bo dzisiaj będzie dużo wielkie rzeczy się jakieś działy. Jakieś wielkie rzeczy, ale które przyniosą nam dużo radości i zamknięcie czegoś w końcu. Przepiękne karty mamy. Słuchajcie, kochani, tak jak już powiedziałam, dzisiejszy dzień będzie, musi być wspaniałym dniem. Po prostu musi być. Dobra, kochani, zaczynamy od pierwszej ka- karty Lilie z, z talii Lenormand. Może znacie tę kartę, jak nie, to jeżeli uczycie się w ogóle tarota, jeżeli chcielibyście się nauczyć czyta-, czytania kart, to polecam zaczęcie od y, nauki Lenormanda. To są bardzo proste, takie życiowe karty, ale fajnie można, taki, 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 taka podstawa, żeby potem może przejść do tarota. Polecam wszystkim na, dla początkujących uczenie się Lenormanda. Fajne karty e, dla zabawy, nie dla zabawy.
Tarot jest bardziej tak, taką kartami bardziej do, dogłębnymi, znaczącymi wiele. Jedna karta ma wiele, bardzo wiele znaczeń. Natomiast Lenormand jest troszeczkę prostszy. Słuchajcie, dobra, energia ogólna dnia, lilie. Także dzisiaj dzień będzie miał taką spokojną, dojrzałą, refleksyjną aurę. Karta lilii to symbol równowagi, to jest ta harmonia, to jest czystość intencji, to są relacje oparte na zaufaniu, na dojrzałości. Także również może wskazywać na obecność w waszym życiu osoby starszej, bardziej doświadczonej, to jest może być jakiś autorytet moralny, albo wasza własna potrzeba działania w zgodzie z wartościami. I dzisiejszy dzień może sprzyjać czemu? Naprawianiu relacji, sprawom urzędowym i formalnym również. Może sprzyjać rozmowom o przyszłości. I to jest dzień, w którym tutaj będziecie mogli przywrócić ten ład emocjonalny po okresie na przykład, nie wiem, jakiejś kłótni, jakiegoś napięcia. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sprawy miłosne, mamy cztery buławy, mamy asa pucharów, mamy wieżę. I to zestawienie pokazuje mi, że w sferze uczuć możecie dzisiaj przeżyć coś przełomowego. I to zarówno w sensie pozytywnym, jak otwarcie serca, jak i takim konfrontacyjnym. To może być rozpad iluzji. Ja nie mówię, że od razu związku, bo tutaj nie mam żadnych takich kart znaczących na związek, ale coś tutaj może się rozpaść, coś tutaj może Was zaskoczyć bardzo. Cztery buławy to jest karta, która wskazuje na bliskość, na relacje oparte na zaufaniu, dom, wspólne plany. Może dojść do rozmowy na temat, co dalej z kimś, kto jest dla Was ważny. Do tego mamy pięknego asa pucharów i as pucharów otwiera nam nowe możliwości emocjonalne. To może być pierwszy krok do związku, to może być wyznanie uczuć, to może być porozumienie, pogodzenie się. A wieża tutaj ostrzega, że to wszystko może wymagać zburzenia tych dotychczasowych założeń, które mieliście do tej pory na jakiś temat. Nie wiem, każdy z nas ma inne życie, ale wieża jest po to, żeby coś tutaj zburzyć. Coś, co może wyjść na jaw. Coś, co wydawało się stabilne, może się nagle teraz zmienić. Także czasem dlatego y, ktoś na przykład może pokazać swoje prawdziwe emocje. I, i dla mnie ta wieża to, to jest karta, która mówi o tym również, że może dojść do jakiegoś nieoczekiwanego przełomu. Możliwe, że w sprawach sercowych.
Słuchajcie, podam Wam przykłady, co się może dzisiaj wydarzyć, jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Partner może się przyznać do czegoś, co zmienia kompletnie dynamikę relacji, ale pozwala ruszyć naprzód. Jeżeli jesteście samotnymi osobami, możecie poznać kogoś, z kim możecie odczuć taką natychmiastową więź i to wywraca wasze plany do góry nogami. Albo ktoś z przeszłości się odzywa z emocjonalnym przekazem i tutaj się pojawia dylemat, wracać czy zamknąć ten rozdział. Słuchajcie, dzisiaj w ogóle nie bójcie się emocjonalnych rozmów. Nawet jeśli coś zaboli, to pozwoli to oczyścić atmosferę. Miłość po prostu oparta na prawdzie jest lepsza niż pozory jakiejś harmonii, ale ja nie widzę tutaj żadnych tragicznych kart. Tu nie ma rozchodzenia się, ale ta wieża coś tutaj ma znaczyć, coś tutaj, tu będzie jakiś przełom, jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pracę, mamy słońce i świat i to jest świetna energia zawodowa, świetna. Karty tutaj pokazują, że możecie dzisiaj osiągnąć bardzo konkretny sukces. Możecie zakończyć jakiś projekt z dobrym wynikiem, możecie dostać pochwałę albo możecie po prostu zobaczyć efekty waszych wcześniejszych działań, które robiliście w pracy. Słońce przynosi tą jasność, uznanie, dobrą atmosferę w zespole. To będzie dzień, w którym możecie być widzia-, widziani, docenieni, zarówno przez współpracowników, jak i przełożonych, a świat pokazuje domknięcie etapu. Także możecie, co możecie zrobić? Możecie wysłać C V i dostać zaproszenie na rozmowę. Możecie zakończyć umowę, która prowadzi Was teraz do czegoś lepszego. Możecie poczuć, że jesteście we właściwym miejscu i pora pójść krok dalej. Przykłady z życia. Szef zaprasza Was na spotkanie i oferuje na przykład Wam nową odpowiedzialność. Albo wysyłacie jakiś raport, który okazuje się kluczowy dla całego działu. Albo otrzymujecie rozmowę, zaproszenie na rozmowę kwalifikacyjną po długim milczeniu. Albo projekt, nad którym nad czymś pracowaliście miesiącami, dzisiaj zostaje przyjem-, przyjęty albo zrealizowany. Także dzisiaj, dzisiejsza rada dla Was, kochani, jeżeli chodzi o pracę, o sprawy zawodowe, to bądźcie dumni z siebie i nie bójcie się pokazać efektów swojej pracy. Ten dzisiejszy dzień może Wam dać taki realny krok do przodu zawodowo. Także świetny dzień, świetny. I jeżeli chodzi o kontynuowanie tej energii pracy, jeżeli chodzi o nasze finanse, mamy piękne słońce, mamy świat jeszcze raz, to również bardzo dobre karty dla sfery finansowej, bo tutaj mogą być jakieś realne zyski, nagrody, zwroty inwestycji, Co jeszcze? Je, jeszcze, je, jeśli wcześniej coś zainwestowaliście, dzisiaj możecie zobaczyć pierwsze efekty. Możliwa jest dla kogoś premia, jakaś nagroda, propozycja współpracy. Nie jest to dzień ryzykowny, ale też nie taki, w którym trzeba bać się wydatków. Jeżeli na przykład wasze pieniądze są przeznaczone na edukację, na rozwój, na sprzęt, na zdrowie lub coś w ogóle trwałego, to będzie dobry moment, dobry dzień na podjęcie decyzji i wydanie tych pieniędzy. Także to nie będzie taki dzień, gdzie że te pieniądze będą stracone. Słuchajcie, niektórzy z Was na przykład, przykłady z życia, niektórzy z Was mogą, nie wiem, dostać zwrot podatkowy, dostać zaległą wypłatę, ktoś oddaje Wam dług, pojawia się okazja do robienia, ktoś oferuje Wam współpracę, która może na przykład okazać się stabilnym źródłem dochodu, albo wydajecie na coś większego, na przykład na kurs, ale czujecie, że to będzie dobrze, to będą dobrze zainwestowane pieniądze. Słuchajcie, porada na dzisiaj tylko jest taka finansowa. Zachowajcie zdrowy balans, świętujcie sukcesy, ale nie zapomnijcie o planowaniu długoterminowym. Dzisiejsze te decyzje finansowe mogą zaowocować w kolejnych tygodniach. Jeżeli chodzi o wasze zdrowie, as pucharów i lilie, i dzień będzie sprzyjał zdecydowanie takiemu emocjonalnemu oczyszczeniu, regeneracji psychicznej i ogólnie trosce o siebie. Karty pokazują, że wasze zdrowie fizyczne może być w normie, ale warto dzisiaj zadbać o emocje, o równowagę i to będzie dzień dobry, żebyście, nie wiem, może, może korzystacie z jakiejś terapii, może lubicie sobie pomedytować, albo po prostu lubicie sobie wyjść na spacer, albo dla niektórych po prostu po, mieć tą rozmowę z kimś zaufanym. As pucharów czasami może też wskazywać na kwestie hormonalne, sercowe albo związane z układem limfatycznym. Jeśli coś odczuwacie w ciele, przyjrzyjcie się emocjom, które temu towarzyszą. Słuchajcie, przykłady z życia. Na przykład czujecie napięcie, czujecie takie zmęczenie, ale po rozmowie z bliską osobą to was odpuszcza, tak? Albo decydujecie się na masaż, na kąpiel z solami, na jakiś zabieg upiększający i ciało mówi dziękuję. Może pojawić się taka potrzeba odpoczynku w ciszy, bez ludzi i warto posłuchać tego, posłuchać naszego ciała. Słuchajcie, porada taka, to będzie dobry dzień, żeby poło- połączyć tą opiekę nad ciałem i duszą. Macie się nawadniać, bo to też <laughs> kielichy troszeczkę nie, nie pijcie za dużo alkoholu zwłaszcza, no ale nawadniajcie się, zadbajcie o dobry sen i otoczcie się tym spokojem, nawet na chwilę, nawet na chwilę teraz ze mną zróbcie sobie kawę i po prostu e, odpocznijcie, wyłączcie mózg na chwilę e, i posiedźcie, wypijcie tą kawę ze mną.
Słuchajcie, podsumowując te karty na dzisiaj, słuchajcie, musi być piękny dzień, po prostu musi być piękny dzień. Jeżeli chodzi jeszcze raz miłość, uczucia się odzywają, może z przeszłości, może nowa szansa, ale coś wymaga tutaj oczyszczenia. Praca, sukcesy, rozpoznanie, domknięcie jakiegoś cyklu, jesteście w dobrym miejscu, jeżeli chodzi o waszą pracę. Jeżeli chodzi o finanse, stabilizacja, konkretne możliwości, możecie coś zyskać albo zdecydować o większym zakupie. I zdrowie, zadbajcie o tą równowagę emocjonalną, ten spokój i odpoczynek. Także takie karty, świetny dzień, musi, musi być świetny dzień. A ja Was pozdrawiam serdecznie i do jutra, kochani. Buziaki, pa, pa.